Tutaj musieliśmy powalczyć najpierw. Dobra, rzućmy przyspieszenie. O, i jeszcze błogosławieństwo mamy, to się ładnie uda po wszystkim. Super. Z trzy gwiazdy odwiedzimy. Mamy też kaplicę z drugim zaklęciem drugiego poziomu. Chociaż nie wiem, czy jakieś zaklęcie drugiego poziomu teraz mnie interesuje. Stąd na pewno bym chciał nowego bohatera, który by tam te dżiny załatwiał. Zbierał ich. O, tu jest magiczna studia, studnia i nie, nie zauważyłem nawet. Hmm. No dobra, złoty pawilon zbudujemy. O, a tutaj można ulepszyć nawet dżiny. A może się odblokowało dlatego, że tutaj to zrobiliśmy. Hmm. Pięć dżinów do ataku. Precyzja. No to nic takiego. W sumie. Hmm, ty tutaj lecisz. A skrzynkę może zostawimy sobie. Dla kogoś, kto by chciał się tu rozwinąć. Tutaj znowu włażę niepotrzebnie. Um, ulepszony ołtarz życzeń. Gildii magów chyba nie ma co rozwijać, skoro no tylko zaklęcia powietrza tu będą. Tego zwoju wydają się strzec jakieś potężne siły. Jesteś pewien, że chcesz sięgnąć po zwój? No sięgnijmy. O nie. To te smoki. No świetnie. Głupie smoki. Ale przynajmniej dużo błyskawica ich bije. O. No to było niezłe. Tylko szkoda, że on będzie zaczynał w tym momencie tymi swoimi dżinami. O, ale i tak kiepsko mu to wyszło. Dostał ochronę przed ziemią chyba, bo to też był słaby ruch. Okej.
No. Dobra, nie będziemy się tu narażać. Też zależy, jaki to zwój, bo wcale może nie być warty uwagi. A, on już wykorzystał swój ruch w tej turze. Dobra, atakuj. Łańcuch piorunów. Uuu. Hmm. No to chyba było warto. Dobra, i zaklęcie jeszcze pierwszego poziomu. Zobaczymy, co tam wymyślili. Hmm, hmm, hmm. Watachę centaurów. Można by było zaatakować. Dobra. Tutaj pewnie jakbyśmy usunęli tego strażnika misji, to on by tutaj zaczął łazić nam. Nie chcę, żeby mi tu łaził. Hmm. Fajnie byłoby ulepszyć te dżiny, wszystkie co mamy. Z jednego miasta i z drugiego. Zresztą też. No właśnie. Czy ja tutaj nie chciałbym odblokować tego miejsca? Tutaj jest problem jeszcze z tym, że mamy garnizon po drodze. No to do niego też by wypadało się ulepszyć najpierw. A, niech będzie, dostaniesz magię powietrza. Żywiołaki, chyba szkoda mi na nie pieniędzy. Dobra, lecimy tędy. No bardzo ciężko się dostać do zamku wroga. Myślałem, że będzie łatwiej. O, a ty masz to nieodwiedzone. Nie wiedziałem, że ty masz to nieodwiedzone. Okej. I tu możemy golemy ulepszyć i w sumie już nie ma co zaglądać do zamku. Tak, chciałbyś tu przyjść? Nie ma. Możesz sobie tylko popatrzeć przez bramę. No, no tak, tutaj nie ma jeszcze co zbierać. Okej.
No i chyba sobie przejdziemy tym monolitem wejścia. Z powrotem do zamku. Ewentualnie może jednostki podprowadzimy sobie tutaj Tarnumowi jeszcze jakimś innym bohaterem. No fajnie też by było ten złoty łuk mieć. Nawet mamy miejsce w, rę- w ręce na ten łuk. Hmm. Nie wiem, czy aż tak bardzo się to opłaca. Chociaż żeby takiego smoka pobić. Nie, to się opłaca. Te czarodziejskie smoki jego. Dobra, podlecimy tutaj sobie. Nie będziemy wybrzydzać. Dobra, ty to zbieraj. I znowu jest nowy tydzień, to znowu ryzykujemy sporo. Hmm. Okej. Żywiołaki powietrza uciekają, to uciekają. O, wy to nie powinniście mieć takiej siły tutaj nade mną. Proszę bardzo, jak łatwo można was zdmuchnąć. No i skąd te straty były? Jeszcze gremliny dodatkowe. Hmm. Tutaj chodźmy. Dżiny zbieramy. Tak, miałem tu nie zaglądać. Przysyłają. O, nagi też przysyłają. Ładnie. Dużo różnych wojsk. Tylko nag oczywiście mało mamy. I złoty łuk jest. A nie, złoty łuk to źle pamiętałem. Tutaj jest potrzebny. To te kajdany wojny możemy na razie wystawić. Przed walką sobie zmienimy tak, żeby on nie mógł uciec.
Nie wiem w sumie, czy jest sens bronić tego zamku, bo on by i tak wszystkich moich pozostałych bohaterów po pobił bez problemu. Mam wrażenie, że prędzej ten fiur, cały silny bohater jego nie może, nie ma możliwości po prostu wyjścia stąd. Czemu ja chcę tu iść? O, ale mamy tutaj sporo jednostek. Mamy dwadzieścia dżinów. Torosar i Daremyw. Yy, obojętnie. Ty masz więcej gremlinów, to może ty weźmiesz. Będziesz naszym gościem. Dobra, tych bierzemy. Wymienimy się. Wtedy ty mi ulepszysz te dżiny jeszcze. Dobra, dawaj gargulce. Ty możesz ten bezdenny mieszek wziąć sobie, to wtedy te kajdany będę mógł nosić. Mm. Dobra, i na razie ulepszymy tylko te dżiny. Tu co są? Lecimy tutaj. Ok, i dalej idziemy. Będziemy atakować już ten wymiar powietrza. Obawiam się tego, ale zrobimy to. Ty tu stoi gdzieś na drodze. Od razu. Dżinów pobierzemy troszkę. A może od razu od Rissy, bo ona może to zrobić. O, nie będziemy wchodzić do zamku. Mm, tak. Daj tych najpierw, ulepszymy. Dżiny daj i tych daj. Porówno mamy. No i idziemy tutaj.
No właściwie to mało tutaj mamy tak drogi do pokonania, więc tyle spoko. O, pewnie nie odwiedzałem stajni oczywiście, nie pomyślałem. Dobra, weź te dżiny. Tutaj tego Torosara wyślemy, żeby ulepszył. Może nowego bohatera, żeby znowu nam starczyło ruchu. Świetnie. No i jedyneczkę zrobimy, może jedną. No i tarną do przodu, naprzód marsz. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Dobra, zaczniemy od nowa zapisywać. No i tutaj się udajemy. Ty się schowaj i chyba tyle. Ten fiur tutaj siedzi, nic nie robi. Jeden z dżinów, który ostatnio do ciebie dołączył, wyjaśnia, że możesz być w stanie przyciągnąć na swoją stronę kilka żywiołaków powietrza. To brutalne stworzenie, niezbyt rozgarnięte i na pewno skorzystają z szansy wzięcia udziału w bitwie, nieważne po czyjej stronie. O, ciekawe. Nieważne po czyjej stronie, to od razu mogą się poddać i przejść na moją stronę. Szkoda, że w ten sposób nie pomyślą. Uuu, Fiur jak ma dużo punktów ruchu. To wygląda na to, że on chce do mnie podbiec tutaj. Tak mi się wydaje, że on będzie tutaj zmierzał w naszą stronę, więc sobie tutaj podbiję te statystyki jednak. Szczęście i morale jakoś tam. Ech, no może jakoś się to uda. Tylko on ma znowu prze- przekombinowane statystyki względem naszych. No czemu aż tak?
No nie, no co to jest? Chyba zrezygnuję z ulepszonych wersji tych wszystkich kronik, bo to, to jest naprawdę jakaś masakra wielka. Chyba na zwykłej wersji mi się <laughs> lepiej grało. Eee, no nie wiem, wczytamy sobie. Hmm. Tutaj? Czemu tu jesteśmy? Aha, bo w te, nie w tym miejscu. Czytałem. No, chyba ja tak zrobię. Będę grał na nieulepszonych kronikach. Zrobię cięcie do tego miejsca, w którym jesteśmy. Yy, I będziemy już dalej grać normalnie, znaczy na starej wersji, ponieważ nie uśmiecha mi się takie prowadzenie takich walk. Chcę przede wszystkim poznać historię tych kronik, bo jest naprawdę ciekawa i się przy tym nie denerwować. No także zrobię cięcie teraz. Ok, zmieniłem wersję na wersję oryginalną, nieulepszoną ym, i mogłem też dzięki temu porównać bardzo dużo rzeczy, których fajnych wprowadziła ta wersja ulepszona. Bo na przykład tutaj teraz jak jestem na oryginalnej, to ten zamek był strzeżony praktycznie przez nikogo, prawie nikogo tu nie było. Nie było żadnych tytanów ani nic. Nie ma tutaj tego garnizonu, tego całego fajnego, tej bramy takiej fajnie wprowadzającej do tego miasta. W tym mieście też żadnych posiłków nie ma, nie ma żadnych posiłków od króla Magnusa ani zasobów, nie dostarcza nam. Dużo w ogóle rzeczy tutaj brakuje w tej wersji oryginalnej, co przed chwilą widzieliśmy, były tu takie rzeczy jak na przykład pobojowisko, były te kapli-, kapliczki, gdzie można się było zaklęć uczyć. Ten portal w ogóle był na prawo od młyna, a się w ogóle przekaz- przekonałem też, że jedyny portal, jaki no, praktycznie my mamy tylko dostęp, to jest tutaj, ten do naszego miasta. Ten, przez który przeciwnik nam przyszedł raz, to on przychodzi tylko jednorazowo i on od początku misji był tam ustawiony, żeby po tych chyba dwóch tygodniach przyjść, a potem to już nie miał do nas dostępu tym portalem. Także jak my tutaj mogliśmy odblokować mu tego strażnika misji, którego w oryginale też nie ma, to dopiero wtedy on mógł do nas przyjść.
Jakie tu jeszcze są różnice takie bardzo widoczne? Jeśli chodzi o to, skąd ma tyle nimf, to on na początku ich nie ma, tylko one są porozrzucane po całej jego tutaj obszarze. On sobie po prostu neutralne jednostki zgarnia. No i też w oryginale tutaj nie ma tych czarodziejskich smoków wcale. Nie ma też super silnego bohatera i tak naprawdę jest, jest jedyna rzecz, która mnie bardzo odtrąca od tej wersji ulepszonej, że musimy w niej walczyć z bohaterem, który ma takie statystyki, którym według mnie normalny gracz nie jest w stanie dorównać. Czyli na przykład ja nie jestem w stanie dorównać. Tutaj była oaza, też w wersji ulepszonej. Jest tutaj przejście, a to przejście też było wcześniej, tylko ja nie zauważyłem, że tutaj stała ruda. Można było ją zgarnąć i też zrobić sobie przejście. Tutaj fabryki golemów nie ma. W ogóle był też klasztor, a zamiast klasztoru mamy tutaj dwie wieże magów. No także bardzo mi się podoba pomysł z ulepszeniem całych tych kronik. No ale niestety dla mnie są nie do przejścia w tej wersji z wykokszonym bohaterem przeciwnika. I to chyba w każdym normalnie scenariuszu. Także będziemy chyba kończyć tutaj. A, jeszcze są inne różnice. W zamkach mamy tutaj więcej dostępów do jednostek, do sprzedawcy artefaktów na przykład też, ulepszony ołtarz życzeń też jest, a w tym drugim zamku to nawet tytanów można było zrobić, także wszystko bez żadnych ograniczeń. Gildia magów do piątego poziomu. Także no, zaklęcia powietrza tylko są, ale jest ich więcej. Mm. I też zamiast kuli firmamentu była księga magii powietrza. Um, a kula nie była strzeżona, była w takim miejscu, gdzie nie była strzeżona. Tylko chwila, czy ja mam łańcuch piorunów? Mam łańcuch piorunów. Dobra, świetnie. No tutaj, tutaj się zatrzymałem, ponieważ tutaj jak będziemy szli, to będzie um, no, historia, więc nie chciałem jej akurat pomijać. A tak te wszystkie rzeczy pozostałe już zrobiłem. Mam armię, mam e, bohaterów ulepszonych, ile się dało tych pozostałych. A, jeszcze jedna bardzo niefajna rzecz na wersji oryginalnej. Mam takie umiejętności, ale to nie dlatego, że takie chciałem, tylko dlatego, że to były jedyne, które gra pozwalała nam rozwinąć. Żadnej tutaj logistyki nigdzie nie, nie pozwalała dać, ani niczego innego i tak samo mają wszyscy bohaterowie. Ewentualnie jak od początku na przykład Risa miała atak, to ona ma atak, ale a ta ma naukę czarów, ale jedyne umiejętności, jakie się pojawiały, to magia wody, mistycyzm i dowodzenie, także to też słabo.
No ale idziemy dalej. Chociaż stąpasz po twardym gruncie, wiesz, że nie ma go pod twoimi stopami. Drzewa i góry wyrastające z białych chmur sprawiają, że wyglądają one niczym niekończąca się mgła. Przynajmniej wygodniej ci w ten sposób o nich myśleć. Inaczej oszalałbyś, próbując zgadnąć, w co wbijają się korzenie drzew. Tak, wymiar chmurowy. Mamy tutaj dziwne miejsce, które Tarnum, Tarnumowi się nie podoba. Ty to możesz w sumie już sobie pójść. Tylko te dwie dziewczyny będziemy rozwijać. Ty też możesz atak dostać. No nie, no tego to nie chciałem. I po co mi to atakujesz? No, tutaj jest ten fiur, ale można zobaczyć, że on ma takie statystyki wyrównane z nami tutaj. Dla mnie walka powinna być wyrównana, a nie to, co widzieliśmy niedawno. Władcy żywiołów. No to zapis wystarczy? Oj, chyba nie wystarczy, ale możemy spróbować. No, na pewno nie wystarczy. A, spróbujmy. No tak, idzie do nas. Jeden punkt ruchu, jeden, jedno miejsce dalej i by się udało. No dobra, nieważne. Może po prostu Tarnumem pójdziemy. Dopiero później nimi. Czyli tak, mamy tego Fiura, który jest jego głównym chyba bohaterem, ale widać nie jest aż taki potężny w tym momencie. No i wróg ucieka. Tutaj ta, co do nas wcześniej przyleciała atakować zamek, to ona miała te kajdany wojny, a tutaj żadnych kajdan wojny teraz nie uraczymy. Nie uś... nie, nie. No, nieważne. No a ten znowu ucieka, ale możemy z nim powalczyć, spróbować trochę. No, proszę bardzo. Udało się trochę go ulepszyć. No, bardzo mi szkoda tej ulepszonej wersji, bo naprawdę była świetna. Tylko ten jeden mały szczegół wszystko mi tutaj zaburzył.
Całą moją chęć do próbowania w ogóle, bo próbowałem też pokonać go jakoś, ale nie wychodziło i w końcu trzeba było zrezygnować. Trzeba wiedzieć, kiedy należy zejść ze sceny. Hmm, tu jeszcze ktoś sobie czeka. Brissa. A dużo tych bohaterów tu narobił sobie. Dobra, za bardzo mnie nie interesują te jego siedliska. Są tylko te miejsca, w których da się porozwijać naszych ludzi. Także mam nadzieję, teraz mu jakoś tutaj znowu staniemy, że nie będzie do nas szedł. Dobra, tak to zrobimy. Możemy obronę wziąć. No tu jeszcze szkoła magii, to znowu punkcik mocy. O, i tu można zrobić ładną blokadę. Dobra, tutaj jednego bohatera postawił, to założ-, załóżmy, że miasto możemy jego przejąć. Tak na spokojnie. On sobie zaraz odbije, ale będzie miał mniej jednostek. O właśnie, co tu ciekawego mamy? Sprzedawca artefaktów ma, ale zaklęcia też tylko magii powietrza. Dobra, także sobie staniemy tu. No i teraz, o, to jest znowu, po raz drugi cię zwalniam. <laughs> Dobra, idźcie tu. Ty może pójdziesz najpierw w dół. Dobra, odzyskał sobie zamek. Proszę bardzo. Mm, jeszcze ty idziesz na dół. Yy, to jest jeszcze ogród do odwiedzenia. Ty możesz obronę rozwinąć. Tutaj to zwykle moc wybieram. Okej. Kolejny tydzień, już trzy miesiące minęły. Na taką małą mapę.
Dobra, i ty ostatnią miejscówkę odwiedzasz. Możesz obronę sobie wziąć i ty tak samo masz ostatnie miejsce i jeszcze tylko pytanie, czy tu na dole coś na nas nie czeka. Zaraz się przekonamy. No może być i piątka. Dobra, nic tu nie ma. On na pewno by skorzystał z okazji i zaatakował nam dziewczyny, więc możemy po prostu już jego zniszczyć i tyle. Ech. No niestety. Tak to musieliśmy zrobić. Jasno-niebieski przegrywa. Gratulacje, wszyscy twoi wrogowie zostali pokonani. Odnosisz zwycięstwo.